Dobry wieczór Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej WKS Śląsk Wrocław, Siarka Tarnobrzeg 78-63 dla gospodarzy. Z nami trener Siarki, pan Zbigniew Pyszniak, a także rzucający Jakub Zalewski. Oddajemy głos trenerowi Pyszniakowi.
No niestety jesteśmy chyba dalej w dołku. Przegraliśmy mecz w pierwszej połowie. Powiedzieliśmy sobie przed meczem, że będziemy drapać w obronie. Daliśmy sobie rzucić prawie 50 punktów. W drugiej połowie troszeczkę się to polepszyło. Śląsk rzucił 30. My musimy sobie z tym poradzić. Po prostu wyjść z tego dołka, bo gramy nawet momentami nieźle. No, teraz graliśmy sobota, środa, sobota, w podróży, no ale to też nie jest usprawiedliwienie. Także teraz mamy tydzień przygotowania do meczu ze Szczecinem. Jestem przekonany, że o wiele zagramy lepiej i będziemy grać o zwycięstwo, a tutaj mówię, no, zdawaliśmy sobie sprawę ze Śląska, to jest ostatni dzwonek, jeżeli dzisiaj by przegrali, to praktycznie bardzo ciężko by było wyszło z ostatniego czy przedostatniego miejsca, bo była różnica 5-6 punktów, która jest, którą ciężko dojść, także na pewno drapali dzisiaj, gratuluję, dobrze zagrali. Tyle.
Dziękujemy trenerowi Pyszniakowi. O kilka słów pomeczowych komentarza prosimy Jakuba Zalewskiego.
Gratulacje dla drużyny Śląska. No, zagrała dzisiaj lepiej od nas. My nie mogliśmy wejść w swój rytm gry. Myślę, że Śląsk grał dosyć dobrze, trafiał z otwartych pozycji. Nam trochę brakowało też skuteczności. Widzę, że mieli parę zbiórek więcej, mieli parę akcji z ponowień, czyli łatwe dodatkowe jakby akcje. I tak jak trener powiedział, przegraliśmy, to chyba zaważyła druga kwarta, którą przegraliśmy 11 punktami. Śląsk się przed przerwą jakby rozpędził i wypracował sobie taką przewagę, że już do końca meczu nie potrafiliśmy nawet jakoś zbliżyć się, żeby może jeszcze postarać się w końcówce powalczyć o zmianę rezultatu. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Jedno do trenera, bo <clears throat> graliście już ze Śląskiem w tym sezonie. Jakby pan ocenił i wtedy wygraliście. Czy Śląsk jest teraz lepszą drużyną niż wtedy na początku?
A to jest moje zdanie. Szczerze mówiąc, był lepszy. Teraz może troszeczkę wydaje mi się taką sytuacja, że niektórzy zawodnicy Śląska zeszli na ziemię i tak jak ja mówię, zaczęli drapać parkiet. I to widać to po prostu teraz na meczach. W pierwszych meczach My jesteśmy Śląsk, wielokrotny mistrz Polski i nam się wszyscy położą. I taka była, tak mi się wydaje, taka była mentalność niektórych zawodników i gwiazdorstwo troszeczkę, a po prostu teraz widać, że to jest zespół, który po prostu drapie, chce drapać. No i ci młodzi chłopcy pokazują także, czy warto te pieniądze czasami wydawać, te miliony. No, ja mam inne zdanie, ale kluby mają niektóre inne zdanie. Także ja bym pchał Polaków, których dobrze, że Śląsk robi, tak jak z tymi trzema, czterema zawodnikami, pokazują, że chłopcy potrafią, prawda, i teraz przełożyć pieniądze, setki tysięcy na to. Także mi się wydaje, że po prostu zespół tak skonstruowany, że my już idziemy prawie na mistrza, prawda, i to jest, a sport uczy pokory, ja to nazywam. A teraz na pewno mi się podobają, no, drapią, wiedzieliśmy, że będą grać agresywnie, wychodzą z zony od połowy, ci młodzi chłopcy wnoszą jakąś tam cegiełkę, cegiełkę, doszło dwóch doświadczonych zawodników, którzy może wiedzą teraz, że tu nie będzie przelewek, jak niektórzy może wcześniej myśleli i dlatego jest jak jest. No i też przegrywają dwoma, trzema, czteroma, ale walczą. Nie było to tak jak wcześniej, że przegrywali po kilkanaście, po 20 punktów. Tak? I jeden na drugiego patrzył, co ty ode mnie chcesz, prawda? <laughs> Także tyle, jeżeli można.
Dobry wieczór, przechodzimy do drugiej części konferencji. Z nami Emir Rajković, szkoleniowiec Śląska, a także Wojciech Jakubek. Oddajemy głos rzucającemu wrocławskiego zespołu. Prosimy o pomeczowy komentarz.
Witam wszystkich. No, zagraliśmy bardzo dobry mecz. No, oczywiście pierwsza wygrana na Orbicie cieszy, tylko trochę za późno. Wykonaliśmy wszystkie polecenia trenera w obronie. Zagraliśmy tak, jak chcieliśmy zagrać. Tak samo w ataku. W pierwszej powiedzieliśmy się bardzo dobrze piłką, gdzie mieliśmy 8 asyst i tylko 6 strat. W drugiej połowie popełniliśmy trochę zbyt dużo głupich błędów i wynik na koniec czwartej kwarty był tylko 15 punktów różnicy, a mogło być dużo więcej. No ale wygrana cieszy i miejmy nadzieję, że zaprocentuje w kolejnych meczach.
Dziękujemy. Jakieś pytania do Wojtka, zanim go puszczę i oddamy głos trenerowi Rajkowiczowi? Zamykaj, Wojciech. Dziękujemy. I teraz oddaję głos trenerowi Rajkowiczowi. Same thing as always. Post-game comments.
I would like to congratulate the players of Siarka on the fight, our players for the victory. It was a well-deserved victory after some time, and of course I'm happy from the result. Although We gonna translate?
Sure, tak. Gratuluję Siarce tego, że walczyli, a swojemu zespołowi tego, że wygraliśmy. To była, uważam, zasłużona wygrana dla mojego zespołu, chociaż.
And basketball is a very interesting sport. In the first round, with all the Americans and with all the team, as the coach of Siarka said, Śląsk lost the game there. And now with these kids that played today, many, like Jakubiak played 21 minutes, Kulon 22, Maxim 8, and Oskar Sani 4. So we had Polish kids that played and we win the game 15 difference. So that makes me happy.
Koszykówka to taki przewrotny biznes. Śląsk miał wielu Amerykanów w pierwszej części sezonu, przegrał w Tarnobrzegu. Natomiast dziś, grając z młodymi zawodnikami, Wojtkiem Jakubiakiem, Oskarem Sanim, braćmi Kulonami, którzy grali 15 i więcej minut, wygraliśmy różnicą 15 punktów.
What to say more than we cannot know how many victories we will have till the end and how many times we can win. But as we said on the previous press conference, we're going to work, and now even in this game there was many, many mistakes that the kids do, so we're going to try to work on the practices and get better and better.
Oczywiście nie możemy przewidzieć, ile jeszcze wygranych uda nam się do końca sezonu zebrać, ale tak jak mówiliśmy już wcześniej na poprzednich konferencjach prasowych przy okazji innych meczów, będziemy się starali poprawiać nasze błędy i grać i pracować coraz ciężej, grać coraz lepiej, bo tak jak dobrze Państwo wiedzą, mamy młody zespół, który popełnia sporo błędów.
I would like also to thank the fans, because after so many lost games and after this match, which is not much interesting with Siarka, they were in a decent number and supporting us and chanting all the time. So I would like to thank them from my heart.
Oczywiście dziękuję jeszcze kibicom, którzy znów pojawili się w dosyć przyzwoitej liczbie na meczu i całe spotkanie nam kibicowali, skakali i śpiewali. Mogli zwątpić, mogli nie przyjść, bo Siarka to z całym szacunkiem dosyć mało marketingowy zespół, ale przyszli, za to im dziękuję.